Witajcie. Parę dni temu norweskie media obiegła smutna wiadomość, że na przełomie 2023 roku i 2024 siedmioro dzieci zmarło, będąc pod opieką Barnevernet i tych osób, które były w to zaangażowane, jak rodziny, opiekunowie i inni. Aż strach pomyśleć, co tam się działo i ciężko jest teraz wskazać palcem w ogóle na kogoś, żeby powiedzieć, że to, wiesz, twoja wina, nie? Chciałbym się dzisiaj podzielić z wami dwiema historiami osób, które osobiście znam, z którymi miałem jakieś relacje i tak dalej. Pierwsza historia mówi o typowo szczęśliwej rodzinie. Będę omijał takie rzeczy, wiadomo, jak imiona, narodowości, aby zniwelować tą szansę na identyfikację. Była to typowo szczęśliwa rodzina, której ciężko by było cokolwiek zarzucić. Tradycyjna rodzina, mąż, żona, dwoje dzieci. Tak już z perspektywy czasu, aż skończyła się ta historia dla nich szczęśliwie, pomijając wiadomo cały ten ciężar stresu, który musieli przetrawić przez te miesiące walk. Nigdy nie można się spodziewać tego, co na ciebie gdzieś czyha za jakimś rogiem. I ta historia wyglądała w taki sposób, że przyjeżdża ojciec po swoich synów do szkoły i tych synów po prostu nie ma. Dowiaduje się potem, mówię oczywiście to wszystko z perspektywy czasu, jak to wszystko u niego wyglądało. A wyglądało tak, że od kilku miesięcy był już obserwowany przez Barnevernet, przez te różne wszystkie służby z nimi związane. I zaczęło się to wszystko od tego tak, że nauczycielka na lekcji którejś tam zapytała tego młodszego syna, a raczej wszystkie dzieci, które tam uczestniczyły w jakichś zabawach, niby dla żartu, niby pół serio, aczkolwiek to był początek tej tragedii. Zapytała się po prostu, czy ktoś tam z was, dzieciaki, nie dostaje od tatusia w pupę, czy gdzieś tam rączką, czy paskiem. I ten syn po prostu, <laughs> nieświadomy tego, ile miał, 6-7 lat, bo to były początki szkoły, Po prostu odpowiedział tak, nie będąc świadom żadnych konsekwencji, nie? I co się okazało, ruszyła cała machina, cały proces, w którym on chodził na spotkania do pani psycholog, do pani nauczycielki z tej szkoły. Miał jakieś wywiady przez te kilka tygodni, miesięcy, podczas których stwierdzono, że no, chłopak nie jest niby w dobrej formie. W międzyczasie też byli sąsiedzi wypytywani, środowisko wokół, jak to tam wszystko wygląda. Nie jestem pewien, jak to jest ze strony prawnej, czy można wtedy poinformować tą osobę, którą jest się wypytywanym, czy nie bardzo. Tak czy siak, przez kilka tygodni, miesięcy nie byli oni świadomi w ogóle, że za ich plecami coś takiego się dzieje. No i skończyło się to po prostu w taki sposób, że przyjechał, tak jak mówiłem wcześniej, do szkoły odebrać dwóch synów i ci synowie zostali po prostu zabrani. Nie mieli z nimi kontaktów przez chyba 3-4 miesiące w ogóle, a może nawet i pół roku. Źle mówię. Mieli jakiś minimalny kontakt, ale nie mieli pojęcia w ogóle, gdzie oni byli, się znajdowali, nie? U jakichś opiekunów. Zero informacji takich. Historia w taki sposób się kończy, że po prostu został wynajęty jakiś bardzo dobry prawnik, który wyprował sobie żyły przy tej sprawie, żeby tych chłopaków uratować. I wrócili do rodziców po jakimś czasie. Najgorsze jest to, że pomimo tego, że wywalczysz swoją rację i to, że nie zrobiłeś tak naprawdę nic złego, to jedyne, co dostajesz od tej instytucji, to to, że po prostu przepraszałem, że się pomyliliśmy, nie? I to jest największa tragedia w tym wszystkim, nie? Że pomimo tych zaniechań wszystkich, tego, że no, działa się tam jakoś ponad prawem, też, co jest wielokrotnie im zarzucane, to nie ma tej refleksji do tego, żeby coś jednak zmienić, nie? Druga historia <clears throat> jest o kobiecie, która miała córkę, ma dalej.
I według mnie, z tego co obserwuję, to dzieci, młodzież, która przyjeżdża w takim jakimś wieku gimnazjalnym, tutaj z rodzicami, na łączenie rodzin, to <laughs> jest to wyzwanie na pewno dla rodziców, bo wiadomo, w tym wieku każdy z nas praktycznie, że tak powiem, miał swoje różne nastroje. I tak było w tej sytuacji też. Ta kobieta i ta dziewczynka, jej córka, miały już za sobą te problemy językowe, problemy pracy i czy problemy ze znalezieniem mieszkania. Wszystko było ok. Tylko że ten wiek buntowniczy dał się we znaki i córka stwierdziła po prostu, że mama się nią nie opiekuje wystarczająco. A chodziło tak naprawdę o to, że po prostu nie angażowała się w odrabianie lekcji, w jakieś prace domowe w domu, w sensie posprzątać cokolwiek, pokój, wiadomo, tragedia itp., nie? I poszła do swojej nauczycielki w szkole, aby to zgłosić, że ona po prostu nie może się uczyć, podając tą sytuację w domu jako powód tego. No i ruszyła cała machina, nie? Już pomijając te rozmowy, na których się jest zapraszanym na te rozmowy z Barnevernet, to jest tutaj w Norwegii takie naprawdę czasem aż ponadto troszkę zawsze trzymanie się strony dziecka, nie? Czyli dziecko coś komunikuje jakimś służbom, ono ma rację, ty jesteś sprowadzany do parteru, nawet gorzej, bo parter też się szmatami myje, a takie są relacje ludzi, którzy musieli, że tak powiem, sprawozdanie zdawać przed Barnevernet, a raczej nawet nie mogli, bo nie mieli prawa głosu, nie? Mieli tylko potwierdzać tak albo nie, czy to, co mówi ta druga strona, jest prawdą i tyle, nie? I tak właśnie było w tej historii. Po prostu, że tak powiem, robili z kobiety szmaty, nie? A sprawa skończyła się tak, że <laughs> ta córka poszła do Ta córka poszła pod skrzydła pewnego opiekuna. Tam był dom, tam były te dzieciaki, ta młodzież, która no, była w podobnych sprawach. <laughs> I oni tam mieli zapewnione te mieszkanie, jedzonko, środki czystości, miejsce, gdzie mogli wszystko sobie prać i tak dalej. Tylko wiadomo, musieli uczestniczyć, potem chodzić do szkoły, pokazywać, że faktycznie no to, o co mieli pretensje do swoich rodziców, że ten jednak problem został rozwiązany i teraz będą pokazywać wyniki tegoż, nie? W międzyczasie też mamę podała o alimenty, ta matka musiała płacić jej alimenty również, wcale nie małe, na utrzymanie swojej córki, <laughs> wyobrażacie sobie. I skończyło się to tak, że po miesiącu ta córka wróciła, bo nie miał kto już jej prać tych rzeczy, nie miał kto jedzonka pod nosek przynosić i pojawiły się po prostu obowiązki, które trzeba było wykonywać na podstawie tego, jakie zeznania się zrobiło. No i cała ta historia, te wszystkie nerwy zakończyła się po prostu tak, że też przepraszam, przepraszamy, myliliśmy się co do pani, to nie było jednak tak i mam nadzieję, że się już nie będziemy musieli widzieć, nie? I też jaką można wyciągnąć naukę w ogóle z takich sytuacji życiowych, kiedy nas spotykają, to jest ciężko powiedzieć, nie? Na pewno człowiek poznaje to, że staje się silniejszym, potrafi znaleźć naprawdę w sobie niesamowitą siłę wewnątrz, żeby to wszystko, no dzięki Bogu, udźwignąć, nie? Ale czy to naprawdę jest warte tego wszystkiego, nie? Jeśli macie jakieś historie, którymi chcielibyście się podzielić, te pozytywne, żeby pokazać ludziom, że da się jednak to wygrać, że nie trzeba po jednym mieście od Barnevernet skreślać swojego życia, nie trzeba uciekać, to dajcie znać w komentarzu, żeby zmotywować innych ludzi, bo no nie jedna matka, nie jeden ojciec może właśnie w tej chwili taki list ze swojej skrzynki odbierają. Miejcie się dobrze, pozdrawiam.